No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry 3 ze mną Gerappa
Witam, witam.
oraz Phartyn.
Cześć.
Gramy na Drake'a, Matiego i Edwina.
Po raz drugi. Gierkę mi zamknęło.
Gierka się zamknęła.
Jestem czujna. Za boginię! Hide dissolutus! Hide dissolutus! Hide dissolutus! Hide dissolutus! Nihil timore! Nihil timore! Nihil timore! Hide dissolutus! Nihil timore! Hide dissolutus! Nihil timore! Nihil timore! Hide dissolutus! Nihil timore! Hide dissolutus!
Zaufaj mi.
Tak. Ukaż mnie, panie! Ukaż mnie, panie! Na każde twoje skinienie, tak! Musimy działać. Jestem czujna. Naprzód! Ja prowadzę. Naprzód! Ja prowadzę. Bogini się zgadza.
Co teraz? Daj mi więcej, więcej, więcej.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Na każde twoje skinienie.
Za boginię! Gotowa do ataku. Ja prowadzę.
Panie! Co teraz? Tak. Panie! Daj mi więcej, więcej!
Musimy działać.
Daj mi więcej, więcej! Co teraz?
Badania zakończone.
Za boginię! Zaufaj mi, bogini się zgadza. Gotowa do ataku. Ja prowadzę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Pomagam ci u góry, Phartyn.
Dobra, dobra, to idę sobie górne kopalnię odbić. Przejąć.
Jak widzisz, ja tu siedzę na dole?
Potrzebujesz więcej kryształów.
Jak bym siedział?
Musimy działać. Naprzód! Ja prowadzę.
Co mnie bije?
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Mogę potek używać.
Badania zakończone.
Co jest, ty? Halo?
Caps locka masz.
Strasznie lagi, nie?
Na razie nie widzę.
Hero mi nie wbijał potek, wbiło mnie powietrze. Uciekałem przez pomniki. Znaczy, uciekałem specjalnie przez pomniki.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Gotowa do ataku.
Dobra, póki mnie to już nie robię.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Musimy działać.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mati poszedł w łuki u góry.
Złota...
Tam szlamy są super, wszystkie łuki mu wybiłem.
Wasz ból mnie wzmacnia.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, kiedy te sukuby? Gerappa. Dół odpuść, tam nie walcz, tak górą wchodzimy, nie trać.
Co mnie tak bije, Hero?
Wężoludy.
No dobra, ale mirkowałem to.
Coś może jakieś lagi masz jednak.
Do wieży sobie go daj, do wieży go daj.
Straszne lagi są. Bije mi coś w ogóle z ten, jakiś takim... Jeszcze tego nie przyjąłem, no. Bije mi w ogóle tego Hero coś, kurde, jakoś tak z daleka. Mam wrażenie.
Złota 50 potrzebuję.
Nie mam.
Nie umiem teraz ale 54 mam.
Ja się cinka materiał oglądało, że się wieży szybciej regeneruje. Idę mu trochę porobić tego.
Nie, dawaj na górę już.
Badania zakończone.
I wchodzimy. Odpuść środek, odpuść środek, mówię ci.
64,
Znaczy, wiem, ale tu nie ma nic, co może mi to bić.
Ale już byśmy musieli wchodzić.
64%, 64% ogniska.
No jak ci, no czekaj, nie, to jak mu płonące wyjdę, jak ma 64, to jeszcze jest chwila.
No to wej, no to cofnę się.
Kide dissolutus!
Macie złota?
Nie za bardzo.
Nie, bieda.
Musimy działać.
Dobra, dawaj na górę, Gerappa. Dawaj no. Bo już zaraz będzie miał płonące.
Idę, idę, no biegnę.
Już, już, już.
Już biegnę. Biegnę, mówię, lecę.
96%. To zanim dojdziemy będą.
Ile?
96%. Już zaraz są.
Zrobili skauta u góry, wiedzą już.
No widzę, widzę.
O chuj.
Dobra. Idziemy, idziemy czy nie?
Potrzebujesz więcej złota.
Ty nie masz potek.
Badania zakończone. Zbyt wielu ludzi.
I wychodzisz na 19 HP.
A skąd miałem wiedzieć, że tu będą spiegany?
Dobra, wchodzimy u góry.
Chodzimy?
Nikt mi się, w życiu mi się nie spodziewał spiegany tutaj.
Są u góry. Bij, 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 ja ci łuki chronię.
Dobra, dobra.
Masz zbyt wielu. Twoje
Dawaj Gerappa, driftu już.
No już jestem, już jestem.
oddziały zostały.
Na południu. Na czym się w ogóle skupić, jak tu będę? Czy odcinać w ogóle może go? Czy może tutaj być i odcinać, co? To co będzie biec do mnie.
Nie, nie. Tylko nie dawaj mu krychy.
Ale to by było...
Potrzebujesz więcej złota.
No nie będę dawał. Ja tu będę odcinał, dobra, dawajcie. Wy tam działajcie, to będę odcinał.
Po łukach, po łukach.
Potrzebujesz więcej złota.
Ta wieża nas ciśnie. Odsuńmy się trochę. Tylko te jaja trzeba.
Potrzebujesz więcej złota.
Dobra, leję to, co tu idzie.
Potrzebujesz więcej złota.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie ta wieża kosi konkretnie.
No bo się trzeba na wieżę sfokusować.
No nie.
Jedna padła. No i mogłem iść hero i przejmować, by to wyszło.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No jakoś teraz nam to lepiej pykło, jakby to nie było, gdyby nie te budynki, to...
No nie, właśnie nam nie pykło.
Dobra, już nie robię tych kubów.
No wycofuję, nie? Lekko. Jeszcze piki nie da się buduje gdzieś.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jeszcze dosyłam. Jeszcze możemy się zebrać.
No jeszcze idzie też.
Tylko cofnij. Cofnij pod twoje kopalnie, niech mi dojdzie armia. No bij u góry.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No.
Teraz wszystkim. Potracił dużo, bo nie patrzył.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Łuki ci stoją z tyłu.
Idzie, podeszło dopiero.
Cofnij, cofnij. Cofnij, bo karły dochodzą. A nie, oni teraz są to w trójkę.
Dużo to już jest, dużo ich się robi.
I duszki.
O, korzysta z tego, z lasu Ewa. <laughs> Dobra, zniszczę go po kopalnię w wolnym czasie. Chociaż nie przejął jej nawet.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Też ty masz surowce na zniszczenie, czy nie?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Na zarazie.
Nie, zniszcz sobie. No już przegraliśmy właściwie.
No właśnie już teraz, jak oni się rozbudują, najwyżej wejść gdzie indziej.
Dobra, ja bym jeszcze próbował tą górę. Dawaj, bij.
Dobra, ja jeszcze stworzę masę szkieletów, ale...
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ale bij, bo ja biję sam.
Dobra, dobra, uciekłem na szybko na bazę.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie.
Jest za dużo, za dużo tego.
Dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Możemy wyjść.
Aż tak?
Nie, no gramy do końca. Zobaczymy jak może na kawał się wypierdolą. Ja obstawiam, że na dole będzie chciał kopalnię odbić, ale tą pełną sukubów w głowach.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Nie, dobra. Tu już konkretna armia jest.
Dużo tego mają bardzo.
Dużo, dużo. No trzech, teraz dwa baśniaki, to jednak szybka akcja idzie.
Dobra, wypełnij wieżę, Phartyn, cofnij się do bazy, wszystko.
Dobra, dobra.
A ja wszystko wyślę na dół i spróbujemy Gerappa dół teraz.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Teraz?
Ta, tylko mi dojdzie.
To daj mi się przygotować. Muszę,
Oddziały zostały
No ja muszę
towarzysze.
zaatakowane.
dojść.
No to ja ci pomogę, tam jakiś handjob czy coś.
Oj, Gerapson.
Nie no, żarty żartami, jeszcze czasami też można. <laughs>
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Czekaj, czekaj na mnie, aż mi armia dojdzie. Wypełnij wszystkie wieże, Phartyn, u góry.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Ja wiem.
Po dwa szkielety i dwa łuki.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
O, zobacz, cofaj, cofaj, cofaj na dole, to bo ci padnie.
To czekaj, dojdzie moja armia. Ty cofaj.
Wiem, wiem, dobra, cofnę, te karzełki porobię mu, bo chyba zapomniał je tutaj. O, jest, o, zapomniał ich.
Cofaj, cofaj.
Dobra, teraz mogę cofnąć.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Dobra, wchodzimy teraz. Tym, co mam. Dawaj, na dole. Dawaj, Gerappa.
Mówisz?
Tak. Dawaj, to i tak jest przegrane już.
Dobra.
Dawaj, spróbujemy jeszcze w dolnego.
Już, już, już. Już idę. Gdzie mam to tutaj? To mało tego trochę, bo jeszcze demonów nie robię. Znaczy może bym mógł, ja czekam na tańsze demony.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No, to dawaj.
No idę, idę, no.
Skup się może na tych, na kapłanach tymi
O, już to.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
zmorami.
No są tutaj sami kapłani właśnie. O kurde, przecież nie przejdziemy. Co ty? <laughs> O kurwa.
O kurde.
No, cofamy. Szkoda tego, bo żeby jeszcze mieć obronę w razie czego. Ja demonem będę robił.
Oddziały zostały zaatakowane.
No ale oni mają <laughs> dwa razy, trzy razy generację surków.
No i wiem, no ale co, jak się nie przebijemy. Już wiedzą, że to wygrali.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jeżeli początek nie przeszedł, to...
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kopalnie wszystkie są.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Czekaj, handel, handel, gdzie to było?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dajcie krychy z 200. Tańsze demony sobie kupię. Kliknę.
Dobra, idzie. Poszło.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz nową budowlę do dyspozycji.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mam nadzieję, że się teraz za ciosem nie wpierdzielą. Nie chciałbym teraz. No jeszcze nie wiedzą, że ja nic nie mam.
Phartyn, dawaj na górze. Teraz wyjdź wszystkim z bazy i dawaj tu z moimi oczkami.
Już tam. Dobra, dobra, dobra. Tylko czekaj, Demis, 10 sekund.
Wielu
Zakolejkuję parę rzeczy. Dobra. Już idę. A tu ty jesteś, masz taką armię, dobra. Wszystkim iść czy?
Tak, wszystkim, wszystkim. Tylko na faście.
Tu trochę Idą, idą. Szybcy nie są, ale...
Nihil timore.
Dobra, tańsze demony mam.
Panie! Na każde twoje skinienie!
Dobra, atakujemy górę, dawaj.
Dobra.
Wszystkim.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Idą, idą, idą.
We mnie jest wjazd Gerappa, a ja wszystko wysłałem na górę.
Ja jeszcze nie mam nic. Dopiero, no, chwila jeszcze.
No to gracz za gracza.
Zaatakowane.
18, no i demony będą za niedługo będą. No, 30 sekund się robią z wielu budynków.
Twoje oddziały zostały
No nie wyślę ci nic, bo nie mam nic. 5 zmur na 1 HP. Może ten.
Phartyn, atakuj aimów u góry.
Dobra, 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 dobra.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Po bazie.
O, jest ich. <laughs>
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
A u góry się odbiliśmy, a ja bazę straciłem.
Jeszcze nie. Póki kopalnie się nie zniszczą. Ja już cisnę do siebie, dobra.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, wycofuję.
Nihil timore. Nihil timore. Nihil timore. Kide dissolutus. Nihil timore. Kide dissolutus. Nihil timore. Kide dissolutus. Musimy działać. Ja.
Twoje oddziały Zostały zaatakowane. Twoja baza została zaatakowana. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
The Eye of Anthrog, the Eye of Anthrog, the Eye of Anthrog is upon you. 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 The Eye of Anthrog is upon you.
Zaufaj mi.
The Eye of Anthrog is upon you. The Eye of Anthrog is upon you. The Eye of Anthrog is upon you.
Oczka płomienia są odporne na ogień.
Z tego co pamiętam to tak. I Kiwa Hydra jeszcze. Kiwa Hydra raczej.
Badania zakończone.
Jestem czujna.
The Eye of Anthrog is upon you.
Metalu jakbyście mieli.
O, nie mam.
200 na razie. Chcę wybudować ten. Piątkę kliknąć. No.
Pterosy, się pterosów tam boję, nie tych.
The Eye of Anthrog is upon you.
Masz nowe jednostki do dyspozycji. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wchodzą w ciebie.
HP się nie regeneruje. A w wieży siedzę.
Musimy działać.
Daj mi więcej, więcej!
Zniszcz u góry łukami, Phartyn, te kopalnie tam, gdzie stoisz.
Dobra, dobra.
Badania zakończone.
Wejdź tam za nie i...
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No pewnie będą wchodzić. Ja.
U mnie też coś, jakieś mięso wchodzi małe.
To zabierz ode mnie armię.
Dobra.
Byle wieży nie padły, to będzie dobrze.
Gerappa.
A u ciebie mam?
Zabierz ode mnie też.
A to jeszcze, no zapomniałem o tym.
Wypełniłeś wieżę przywa?
Masz nowe jednostki.
Ta.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No dwie ostatnie, dwie dolne, bo więc już przywo na razie nie miałem, dopiero zaczęły wychodzić przywo. Ty trzymają się te wieże, te dolne na szczęście. Nie pykło im to.
No to niszczymy dół.
Ja.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nihil timore. Gotowa do ataku.
Panie! Na każde twoje skinienie.
Niszcz dół, niszcz dół, ja ich odciągam.
Nie, chcę ci, tych pajacy ci tu zniszczę. Impami zniszczę.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jestem czujna.
Co teraz? Tak. Daj mi więcej, więcej.
Badania zakończone.
No tylko jedną zniszczyłem kopalnię na dole.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Phartyn, zakolejkuj kryształ niszczenie u góry kopalni krychy.
Dobra, dobra.
Nihil timore. Nihil timore.
The eye of Anthrog is upon
Metal potrzebuje chłopy.
500 masz.
Na przywo. Dobra.
Dam ci też 500.
Mamy już tych budynków do tego do przywo.
A ja kamień potrzebuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
O, dam ci dużo. Dam ci nawet, dam ci 500 na razie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Chodzą we mnie.
Myśleć coś.
Phartyn podeślij też.
Idę, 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 dobra.
Ja nic nie mam. Masz tam łuków parę u mnie, Phartyn.
No. Dobra, dobra. To na dole jeszcze są, dobra.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, do mnie idą, magowie u mnie przechodzą jak coś. Czarni.
Potrzebujesz więcej kryształu.
Zniszczmy teraz środek, jak się odbili. Dawać na środek te kopalnie, bo góra zniszczona.
Idą te, czaro idą jak coś do was. Górą. To jest 10, 15.
Na środku pilnuję.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Nie, harpi ciągle nie mam.
Ale tu idzie na mnie bullshit. Uuu, dużo tego bullshitu.
Phartyn na dół teraz. <laughs> Zabierz ode mnie. Gerappa i Phartyn na dół wyślij ode mnie.
Idą, idą, idą.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tylko na ej mówię.
Idą, idą.
Oj.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Tylko u ciebie też są, widzisz?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mhm. Parę demonów masz u mnie, Gerappa. Wyślij na ej, mówię tam, żeby mnie bronić na środku.
Mhm.
Dobra, we mnie czaro weszło jakieś tam pojedyncze. Ale mi czaro wykosił moje wieże wszystkie.
No, nie w lecie są niepokonani mroczny elf z
No.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
baśniakiem. Dostaję złoto. A, na dole żeśmy się też nie wybronili.
No już tracę bazę. Już po grze.
Tylko Rush mógł nas uratować. Przywo potraciłeś?
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Tak.
Dobra, to co? Wychodzimy. I nexta.
No.
Ja nic nie mam też. Przez ten rush gospodarka fatalna u mnie.
GG. Gospodarka, tak, bo.
Ach.